Rząd na front! Rząd na front! Rząd na front! Rząd na front! To nie nasza wojna! To nie nasza wojna! To nie nasza wojna! To nie nasza wojna! Będą się bić za banderowską Ukrainę. On się zobowiązał, a my nie chcemy. Więc panie Sikorski, prosimy uprzejmie, wypierdalaj pan na Ukrainę. Front jest duży, znajdzie się miejsce dla pana. Dzieją się w gabinetach polityków układy decydujące o naszym życiu. Zapadają decyzje. Na... Więc zwracam się do was, matki. Matki, jeśli dacie swoje dzieci na wojnę, na banderowską Ukrainie, to już nie jesteście matkami. Panie Sikorski, wypierdalaj!
Najpoważniejszym egzaminem od pokoleń. I chcę wam powiedzieć, że my ten egzamin zdamy.
Byłaś taka ślepa, mówię, że.